Kwalifikacje w skoczni na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie w Zhangjiakou i konkurs Skoki Polaków w moim wykonaniu. Jest pięciu Polaków, wiem, że tutaj trochę za dużo skoczków, ale nie chciało mi się przygotowywać całych. Tam nawet w sumie jeszcze nie wiadomo chyba, jaka będzie lista skoczków. Nie wiadomo, czy będzie Stefan Hula, ale od niego zaczynamy. I bo tam sprawdzałem, że będzie na pewno <clears throat> Kubacki, Żłastoch. I tam w ogóle widziałem Wąska i yy, Wolnego. I nie wiem, co się stało z Hulą, który skakał na małej skoczni. A zaczyna no wyśmienicie. Nowy rekord skoczni, sto czterdzieści cztery i pół metry, pierwsze miejsce. No z takimi skokami to myślę, że Polacy wygrają. Moje przewidywania są takie, że możemy mieć jednego na podium. Nie wiem do końca kogo tak w sumie. Może Kubacki, chociaż na dużej skoczni wątpię. No, na małej w sumie też wątpię, że ktokolwiek, znaczy normalnej, że ktokolwiek z Polaków będzie wysoko po tym sezonie, który teraz skaczą. Mi się wydaje jednak, że Kamil Stoch tutaj może znowu pokazać coś, taką swoją własną klasę. Nawet mamy szansę w sumie wygrać w drużynówce. No, tutaj już myślę, że co najmniej brązowy medal powinien być. A patrząc na to, co się stało w mikście, no to po prostu no trochę moje nadzieje też opadły, bo jednak przegraliśmy z zespołami, które skakały o jeden lub dwa skoki mniej od nas. Znaczy no dwa chyba nikt nas nie przeskoczył, bo tylko Norwegia miała zdyskwalifikowanych dwóch skoczków i oni byli yy, na chyba ostatnim miejscu. Nie wiem, czy nie byli przed Czechami, czy za Czechami. No ale jednak no przed nami była chociażby Japonia albo Austria. Tak, chyba Austria to była, która nie miała po prostu jednego skoku zaliczonego. Japonii prawie się udało na podium wlecieć bez jednego skoku. Historyczny chyba medal Kanady w skokach narciarskich. No, szczerze mówiąc, to już tam pod koniec im nawet kibicowałem, no bo w końcu taki kraj jak Kanada nigdy nic nie wygrał, to im się tak należało. Na drugim miejscu Roskowie, Ruscy, Rosjanie. Wiadomo, no oni tam myślę, że też zasłużenie, no dobrych mają skoczków. Pokazują się z dobrej strony bardzo na tych Igrzyskach Olimpijskich. Naprawdę podobają mi się te ich skoki. No jeszcze tam kobiety u nich też bardzo dobrze skaczą, no i zajęli to drugie miejsce. A pierwsze miejsce, no, no Austria, Boże Austria, Słowenia. No drugie złoto tej kobiety, której imienia i nazwiska zapomniałem, bo nie oglądam żeńskich skoków. Ale ona, no nie wiem, czy sobie przypomnę.
Nie, nie przypomnę sobie. No ale no niestety polskiej ekipy zabrakło na podium. Chociaż tak jak mówię, mieli jeden skok więcej niż dwie drużyny, które były przed nimi. No i a co tutaj się dzieje? Kamil Stoch, oj, oj, chyba najsłabiej ze wszystkich jak na razie skoczył Polaków. No dokładnie i dopiero odległe siódme miejsce. Co prawda są tylko kwalifikacje, więc to nie ma znaczenia za bardzo, które tutaj będą mieli miejsca. Ważne, żeby się zakwalifikowali. I teraz nie wiem w ogóle, czy Polaków będzie czterech w konkursie skakało w kwalifikacjach, czy pięciu. Bo teoretycznie na normalnej skoczni skakało czterech. No nie wiem, czy na duży będzie jakaś różnica, bo tak jak mówię, jak sprawdzałem, to tam na razie jest pięciu wpisanych. A to wiadomo, że jeszcze nie są podane te listy kwalifikacyjne. Kwalifikacje są jutro. To pewnie do ostatniej chwili będzie tam nasz trener trzymał w niepewności wszystkich, chociaż skoczkowie już pewnie wiedzą, kto jest wystawiony. Oj, oj. No i Kubacki, no niestety chyba... No... No szkoda. Szkoda, akurat tego skoczka bardzo lubię. Naprawdę w poprzednich dwa sezony temu, czy w poprzednim sezonie? Yy, chyba dwa sezony temu stanął na podium i dziewięć albo jedenaście razy z rzędu. O Boże, moja wiedza o skokach się bardzo pomniejszyła przez ten sezon, w którym po prostu w pewnym momencie, jak patrzyłem na te skoki Polaków, to przestałem ich oglądać, dlatego też odcinki się nie pojawiały, bo po prostu no, miałem dość skoków. A teraz po, ty, po, wczoraj, po wczorajszym, po przedwczorajszym medalu, nie no, przedwczoraj, wczoraj był nic, w poniedziałek był mixed, w niedzielę, nie no, w sobotę albo w niedzielę, nawet nie pamiętam, kiedy były te Igrzyska Olimpijskie rozgrywane. Kubacki brązowy medal, to bardzo się ucieszyłem, chociaż no tutaj też miałem nadzieję, że Kamil Stoch jednak go wyprzedzi, tam wskoczy na to pierwsze miejsce, ale nie jest źle, siódme. Maryla Gąsienica, Daniel chyba ósme było. To też jestem zadowolony z tego wyniku. W końcu mamy osobę, która tam na tych slalomach może konkurować z tymi najlepszymi. No i po kwalifikacjach nie zakwalifikował się tylko Dawid Kubacki, no niestety. No szkoda trochę. No ale pierwsze trzy miejsca Polaków. Oby tak było w konkursie. Nawet nie kwalifikacjach, tylko w konkursie. Bo jednak bardzo bym chciał znowu zobaczyć takie piękne polskie podium.
Jak kiedyś chyba prawie w turnieju czterech skoczni tak było, że było czterech Polaków w pierwszej piątce, czy tam trzech Polaków w pierwszej czwórce, coś takiego. Ojej, oj. A na razie Kamil Stoch tutaj. To był Kamil Stoch? Tak jest, chyba będzie bez kwalifikacji. Dopiero czterdzieste pierwsze miejsce. Oj, oj, oj. No to tak byśmy w konkursie nie chcieli, żeby się stało. No. Chociaż ktoś tu tam był, kto na tej normalnej skoczni tak skoczył. Dużo było takich z faworytów, co chociażby Granerud, Geiger chyba też słabo skoczyli w pierwszej serii. I to, no, obawiałem się potem przed skokiem Polaków, czy dadzą radę, chociaż to już oni potem dopiero w drugiej serii skakali, ale i tak. Patrząc na to, co się stało w pierwszej, to, to była duża szansa na to, że warunki mogą coś pokrzyżować. No ale na szczęście się udało Polakom pięknie tam utrzymać się. Dawid Kubacki awansował na trzecie miejsce. Więc no, mi się wydaje, że te Igrzyska Olimpijskie już są udane. Medal mamy, oby było ich więcej. Teraz w sumie to dopiero pojutrze, tak, bo jutro są kwalifikacje, dwunastego są konkurs w skokach, to wtedy może być jakiś nowy medal, tak, to nie wiem, czy coś wygramy. Chociaż jeszcze ta, co na ły-, y, łyżwach się ściga w short tracku, co ją zdyskwalifikowali na samym początku. Znaczy nie zdyskwalifikowali, tylko nie pozwolili wystartować przez kowida. Po czym okazało się, że tego kowida nie miała. No to ona też może tam w sumie medal wywalczyć. Jak się jej na tyle boją, że ją muszą wykluczać z zawodów. A teraz Piotr Żyła trzeci za Hajbek... Hajbokiem. O nie, dobrze. Hajbekiem, no oczywiście Michał Hayböck. A bardzo dobrze też ten Austriak skoczył, w sumie co drugie miejsce zajął na sam koniec kariery. Znaczy no koniec kariery, no ona już w ostatniej chwili można powiedzieć, no bo już tych lat ma dużo. Nie wiadomo, czy na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich będzie miał taką formę. No co prawda Noriaki Kasai długo skakał, ale no to był Noriaki Kasai. A teraz Jakub Wolny, no będzie chyba drugi. No to by było zaskoczenie, jakby Jakub Wolny był na podium po pierwszej serii. W ogóle, żeby był na podium, nawet w kwalifikacjach. A tymczasem, no, już na pewno jest co najmniej na podium. Na pewno mamy dwóch Polaków na podium po tej pierwszej serii. Czterech, trzech Polaków na pewno będzie w pierwszej czwórce. Ale został jeszcze Stefan Hula, który wygrał kwalifikację. Też lubię tego skoczka. W ogóle wszystkich w sumie polskich lubię. Wiadomo.
No i Stefan Hula też bardzo dobre wybicie. Oj, oj, będzie daleko. Będzie daleko i nie wiem, czy to nie będzie pierwsze miejsce. Yy, nie, chyba drugie albo trzecie. Drugie. Drugi Stefan Hula, pierwszy Paweł Wąsek i trzeci Jakub Wolny, czyli no takiego podium bym się nigdy w życiu nie spodziewał z Polaków. To właśnie tych trzech Polaków bym prędzej obstawiał, że ich w ogóle nie będzie w drugiej serii, niż to, że będą na trzech pierwszych miejscach. Oczywiście chciałbym, żeby tak było, jak jest teraz. Żeby do, w tej drugiej serii też dużo powojowali, żeby w ogóle się dostali. No i teraz finałowa seria zacznie Piotr Żyła. To już będzie walka o pierwsze trzy miejsca. Walka o medal. Potrzebuje sto trzydzieści osiem metrów, żeby być na pewno w co najmniej na piątym miejscu, a może nawet wyżej. Zobaczmy, Piotr Żyła. Piękne wyjście z progu i będzie daleko i on walczy o medal. Jest dobrze i bardzo daleko, to będzie walka o medal. Proszę zobaczyć, sto czterdzieści cztery i pół metra będzie pierwszy. I to już będą szanse medalowe dla Polski. To już są szanse medalowe dla Polski. E, tak jest, jest pierwszy z prawie trzynastopunktową przewagą. trzynaście i trzy dziesiąte punktów przewagi Piotra Żyły nad drugim Stefanem Kraftem. Jak na razie Polak, Austriak, Norweg. A zostało jeszcze trzech Polaków. Po skoku Hayböcka Piotr Żyła pierwszy, mamy medal. I zostało jeszcze trzech Polaków. To może być całe polskie podium. Jakub Wolny. Czeka na zieloną flagę, ma zieloną flagę. sto czterdzieści metrów do skoczenia. Lekki wiatr pod narty. Co z tego wyjdzie Jakub Wolny? Trochę chyba za wczesne wyjście z progu. Leci wysoko, leci daleko. Będzie dobrze, będzie dobrze. Jest! Jakub Wolny będzie miał pierwsze miejsce teraz. Mamy już co najmniej dwa medale. Czy będzie trzy? Jakub Wolny pierwszy. Tak jest, przed Piotrkiem Żyłą. O ponad, bo prawie to jest dziesięć i dziewięć dziesiątych punktów, tak. dziesięć i dziewięć dziesiątych punktów przed Piotrem Żyłą jest Jakub Wolny. Zostało jeszcze dwóch Polaków. Teraz będzie Stefan Hula. Stefan Hula, chyba najstarszy Polak. Zobaczmy, jak mu pójdzie. sto czterdzieści pięć i pół metra. Ma do skoczenia, żeby pobić Jakuba Wolnego. Piotr, y, Stefan Hula. Piotr Żyła drugi. Ojoj, i teraz Stefan Hula, ojoj, to jest chyba walka o drugie miejsce. I to jest drugie miejsce, tak jest. Przed Piotrem Żyłą, więc na pewno już mamy całe polskie podium. I został tylko Paweł Wąsek. Yy, tutaj chyba najmłodszy Polak. Z tego, co się orientuję.
Chyba tak. Paweł Wąsek. dwa metry na sekundę wiatru pod narty. sto czterdzieści pięć i pół metra do skoczenia. Już zjeżdża w dół. Czy będzie top cztery dla Polski? Chyba tak, ale to jest chyba skok na pierwsze miejsce, ależ pięknie, wysoko. Będzie daleko. Paweł Wąsek! I to jest chyba skok na złoto. Tak jest! Paweł Wąsek, złoty medal. Na Igrzyskach Olimpijskich. Drugie miejsce należy do Jakuba Wolnego i trzeci Stefan Hula. Tak jest, czwarty Piotr Żyła. Dopiero piąty Stefan Kraft. Zobaczcie, no takie podium, jakbyśmy zobaczyli na Igrzyskach Olimpijskich, to no czapki z głów. To było w sumie tyle. Cześć.